Miejsce znalezione. Dookoła woda. Wiatr mamy od tej strony. Tutaj mamy już nawet przygotowane na ognisko. W miarę równo nie jest, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No to no i obozowisko zrobione. Jeszcze bym musiał tutaj te kamienie, bo na pewno, aczkolwiek nie wiem, czy będę palił ogień, ale raczej nie. Na pewno przejdę się do lasu, zobaczę, czy są grzyby, tylko wypiję kawkę. No kilka zmian, to tam wam opowiem przy okazji. Gdzieś tam wkleję wam teraz tu w tym miejscu, bo płynąłem i jaką łódeczkę fajną widziałem po drodze, którą bym z chęcią przyjął.
Bym chciał mieć.
Ogólnie pogoda malutkie, ale kabinóweczka jest. Z tyłu jest kawałek pokładu. To już za duże. Ale to... No dalej, powiększ się. Jak dla mnie kapitalna rzecz. No ale to jest na razie poza zasięgiem mojej kieszeni. Z chęcią przyjął. Ogólnie pogoda no taka jest jak jest. O, jeszcze nie zamknąłem, bo muszę paliwa dolać. Zobaczyć, ile zużyłem. Wyciągnąć laptopa, obrobić ten film, który poleci jutro, bo dzisiaj go nie jestem w stanie obrobić. No i w tym momencie to chyba tyle, no. Co mogę wam powiedzieć? Za chwilę dopijam kawę, idę zobaczyć. Namiot też już w środku zrobiony, tylko go zamknę, żeby mi żadne robaczyska nie wlatywały. Zobaczymy, jak się przepraszam, ale jestem śpiący jak cholera. Ja jak tylko gdzieś wyląduję, to wierzcie mi, od razu mógłbym iść spać. No ale to takie moje głupowate zboczenie. No dobra, opowiem wam później co to i jak więcej, bo wszystkiego wam nie będę mówił, bo ja tam w gadaniu dobry nie jestem. Bardziej w pokazywaniu. I co najważniejsze, że kurczę, można i nie musisz mieć 20, 25, 30, 35 lat, 40. Możesz mieć 40 plus i 50 plus, żeby spełniać swoje marzenia. I to powtarzam, że nikt nam nie zabierze marzeń i honoru. To jest jedna, jedyna rzecz, która nam zostanie zawsze.
Mnie się akurat udało, spełniam swoje marzenia akurat takim czymś, aczkolwiek też później Wam opowiem, bo mam małe perspektywy, żeby zrobić z nią z powrotem elektryka, ale to już silnik na stałe i taka, żeby ciągnęła też sporo, właśnie tak sobie konstrukcję robię. Dobra, na razie się zamykam i jak znajdę jakieś grzybki, to Wam pokażę. Ale popatrzcie sobie, jakie są widoczki.